Od dwudziestego czwartego lipca mamy okazję oglądać we Wrocławiu wyjątkową wystawę Picasso, Dali Goya, Tauromachia, Walka Byków. Unikalny w skali światowej zbiór prac najsłynniejszych hiszpańskich twórców. Kolekcja pozwala zwiedzającym na obejrzenie kilku w pełni skompletowanych serii prac, na co dzień rozproszonych w galeriach i prywatnych zbiorach na całym świecie. Podczas zorganizowanej dzień wcześniej konferencji prasowej kuratorki wystawy, pani Serenella Baccaglini i Monika Brian-Jourdain, przedstawiły efekt swojej pracy. Zebrały ponad trzysta czterdzieści dzieł, w większości pochodzących z prywatnych kolekcji. Zbiór ten uświetnia tapiseria Guerniki Pabla Picassa.
I'm happy that we have some Spanish <laughs> person here, because here there are the best series and artworks of, of the most important Spanish uh, painters.
Cieszę się, że mamy tu gości z Hiszpanii, ponieważ mogę powiedzieć, że to, co tutaj zobaczymy, to jest najlepsza rzecz, jaką może zaoferować Hiszpania i sztuka hiszpańska.
I wanted to tell you that we are especially happy that we have here for the first time in Poland
Mogę zatem powiedzieć, że jest mi szczególnie miło poinformować, że po raz pierwszy w Polsce będziemy tutaj mieć
sixty-nine works of the Foundation Picasso of Malaga.
sześćdziesiąt dziewięć cegiełek z fundamentu Picassa z Malagi.
Wystawę Picasso, Dali Goya, Tauromachia, Walka Byków można odwiedzać od dwudziestego czwartego lipca do szesnastego listopada. Oprócz codziennego zwiedzania odbywać się w tym czasie będą również zajęcia edukacyjne, lekcje muzealne, wykłady.